Co dodaje mi pewności siebie? Myślę, że zdecydowanie na pierwszym miejscu mogę podać dobry makijaż, ładne ubrania, różne komplementy, które słyszę od innych, od bliskich, od chłopaka, czy też nawet od obcych osób. Jednak w tym ostatnim przypadku zdecydowanie nie lubię takich chamskich komplementów, które często niestety słychać od mężczyzn na ulicy w stylu: hej mała, ale jesteś dobra laska. Tego naprawdę nie lubię, jest to wręcz dla mnie uszczypliwe i denerwuję się, jak słyszę takie chamskie komplementy w moją stronę.
Pewności siebie zdecydowanie dodaje mi ładne ubranie, makijaż, przy pomocy którego mogę podkreślić swoje atuty i zatuszować jakieś niedoskonałości. Pewności siebie dodają mi moje długie włosy, dzięki którym wyglądam smuklej.
Pewności siebie mi też dodaje uśmiech. Wiem i mam jakieś takie przekonanie, że w momencie, kiedy się uśmiecham, to jestem bardziej pozytywna i lepiej odbierana przez ludzi. Pewności siebie mi też dodają tatuaże. Mam ich niezbyt dużo, ale są dosyć spore w różnych miejscach na ciele i uważam, że one mi dodają pewności siebie Myślę dlatego, że właśnie zmieniają te części ciała. Natomiast nie są to tatuaże, które są wykonywane w miejscach, które nie lubię. Raczej w tych takich pozytywnych właśnie i chcę je bardziej pokazać.
Pewności siebie dodaje mi przede wszystkim uśmiech, z którym budzę się każdego ranka. Dodaje mi słońce, które wpada przez okno do mojej sypialni. Nawet jak wstaję lewą nogą, to książka, która leży obok łóżka, przypomina mi o tym, że jednak to będzie dobry dzień.
Pewności siebie dodają mi moje włosy i długie rzęsy, dzięki którym czuję się bardzo kobieco. Ze względu na to, że cierpię na nadmierne owłosienie, mam bardzo gęste i mocne włosy na głowie, które można powiedzieć są moim takim znakiem rozpoznawczym i ja po prostu uwielbiam. To samo tyczy się moich brwi, które nawet nie muszę malować, żeby były ładne i widoczne.
Co w sobie lubię? Lubię w sobie swoje długie blond włosy. Lubię swoje niebieskie oczy, które za każdym razem zmieniają kolor i nie są takie same. Lubię swoje dłonie, bo są inne niż wszystkich. Mam długie palce, które ładnie prezentują się.
Szczerze jest to bardzo ciężkie pytanie. Chyba lepiej i szybciej byłoby mi odpowiedzieć na pytanie, czego w sobie po prostu nie lubię. Lubię swoje oczy, które są szaro-niebieskie. Lubię gęste, naturalne włosy oraz swoją talię, myślę, że.
Lubię w sobie moje długie włosy, zawsze szczery uśmiech, duże zielone oczy. Bardzo lubię to, że nie jestem zbyt wysoka, że mam zgrabne, takie nie za chude nogi.
Pierwszą rzeczą, którą bardzo w sobie lubię, są duże oczy, które jednocześnie były i pozytywnie, i kiepsko odbierane, bo trzeba się do czegoś przyczepić. Nos, bo jest taki mały, zgrabny i bardzo go w sobie lubię. I lubię też swoje włosy.
Nauczyłam się, że mimo swoich kompleksów na punkcie nadwagi i nadmiernego owłosienia, mogę zauważać w sobie piękno. Na przykład uważam, że mam ładną, czystą cerę, duże, piękne oczy, które są oprawione wachlarzem długich rzęs i mocnych brwi. Lubię w sobie też mój uśmiech, który podkreśla moje dołeczki.
Dlaczego się wstydzę? Osobiście krępuję się, gdy ktoś widzi mnie w pełnej okazałości i mi się przygląda. W sumie jest to paradoks, bo z jednej strony pewność siebie dodają mi komplementy, a z drugiej po prostu nie lubię, gdy ktoś się na mnie patrzy i mimo wszystko mnie ocenia. Wstydzę się swego krzywego nosa, wstydzę się tego, że jestem osobą szczupłą i wysoką. Niestety ciężko jest mi przytyć. Dla niektórych moja sylwetka może być marzeniem, ale dla mnie jest czymś po prostu uciążliwym. Ludzie tego nie rozumieją.
Większość osób się wstydzi swojego ciała i swoich ruchów w dzień, bo po prostu bardziej je widać. W dzień każdy po prostu nasz ruch jest śledzony. Nie chcę być oceniana przez innych, przez pryzmat tego, co robię, jak się ruszam. Ludzie bardziej oceniają, ludzie krytykują, natomiast w świetle nocnym można więcej mankamentów po prostu zakryć.
Wstydzę się trądziku, którym walczę od wielu miesięcy. Przykro mi jest, kiedy ludzie wytykają mnie palcami, uważają, że nie dbam o siebie. Wstydzę się swojego dużego i garbatego nosa, który był złamany. I nikt nie zapyta mnie, co się stało, czy był on taki od początku, czy jednak był jakiś wypadek.
Wstydzę się, bo czuję się obserwowana, bo boję się być oceniona. Wstydzę się, bo boję się, co sobie o mnie pomyślisz. Wstydzę się, bo przy świetle widać wszystkie niedoskonałości. Wstydzę się, bo nie wtapiam się w tłum, bo jestem tu sama.
Najbardziej wstydzę się swojego owłosienia. Mój kompleks narodził się w szkole podstawowej, gdzie zaczęłam dojrzewać szybciej niż inne dziewczynki, przez co owłosienie na nogach, rękach i pod pachami zaczęło być widoczne. Potem z biegiem czasu doszedł wąsik i broda, krzaczaste brwi. Kiedy przechodziłam korytarzem, słyszałam za plecami hasła w stylu baba z wąsem, babochłop, facet. Ten wieloletni, długotrwały stres spowodowany tym kompleksem przerodził się w depresję, z którą walczę do dziś.